W końcu do domu wracam po ciężkim dniu w szkole. Tak ogólnie to mam taką prośbę. Sie, tak w sumie prośbę do wszechświata całego. Bardzo bym prosiła, żeby mama się nie dowiedziała, że ja jechałam autem, bo nie mam prawa jazdy. Oby się nie dowiedziała. Raczej się nie dowie, no bo kto by mógł jej powiedzieć? Tutaj też nie zauważy, bo ona nawet nie wchodzi do garażu, więc ja jestem pewna, że ona tutaj mi nie zauważy nic. Dobra, powiem jej, że wracam. Okay. Mama, wróciłam.
Okej, ja już zrobiłam obiad. I po obiedzie musimy porozmawiać.
Eee, a, okej, to ja chyba... Ja chyba zjem coś.
No to
Dobrze, mamo, ja już się najadłam. Yy, ja idę do pokoju.
stój, stój, stój. Chodź, miałyśmy porozmawiać.
I, i, i dobrze, dobrze, dobrze.
Um, tylko chodź do pokoju tam na górę.
Dobrze. O czym chciałaś ze mną porozmawiać? Czekaj. O czym chciałaś ze mną porozmawiać zatem?
<clears throat> Oglądałam telewizję i zobaczyłam chyba ciebie w aucie, tak mi się wydaje. E, więc chciałam zapytać, czy ty to naprawdę, czy ty, no, czy ty byłaś tam w samochodzie, bo naprawdę podobnie wyglądałaś, miałaś podobne włosy. No i tak sobie myślę, że właśnie jechałaś tym autem.
Mamo, ja samochodem... No, przypominam, że ja nie mam przecież prawa jazdy. No, jakim cudem ja samochodem niby? Hmm.
No to chodź zobaczymy w telewizji, bo widziałam.
W telewizji? Jak to w telewizji? I w co, o co jej może chodzić?
Nie wiem, chyba policja coś nagrała.
Policja? Przepraszam bardzo, ale ja nie jeżdżę żadnym samochodem. To jest telewizja. Ja nie jeżdżę żadnym samochodem. No i co, powiedz?
Tak, ale policja mogła to nagrać w mieście na kamerach, tak?
Ale ja nie jeżdżę samochodem, no to chyba nie mnie. Że co? Art.
Mhm. No widzisz?
Ale jakim cudem? Ja przecież tego nie zrobiłam. Mamo, wierzysz w takie rzeczy?
No, w mieście są kamery, więc raczej to nagrały, tak? Więc wrzuciły do telewizji.
No ale to nie ja, mamo. Ja się na ciebie obrażam, bo to nie byłam naprawdę ja. Ach.
Dobrze, dobrze, tu masz szlaban.
Za co?
Za telefon proszę oddać mi laptopa, em, czy tam komputer, telefon i tablet.
Dobra, masz.
Dziękuję. Te-
No dobra, tablet też masz.
No, i jeszcze poproszę laptop.
Masz laptop.
No i laptop. Dzięki. A teraz idę to schować w dobre miejsce.
W dobre miejsce, ale przecież ja znam ten dom na pamięć. Nie schowasz go przede mną.
Do pokoju już i nie wychodzić z niego cały dzień.
Że co? Ale jakim cudem ona się dowiedziała? No przecież to jest niemożliwe.
Cześć. Chcesz ze mną jechać do sklepu?
Cześć.
Coś se kupisz za swoje pieniądze?
A, a wiesz co? Mm, no, no dobra. No sobie fajny pomysł.
Dobra, to ja idę za pięć minut, mam cię widzieć na dole.
Spoczko. Super! Udało mi się wyrwać z domu. Super! Yeah! No dobra. Idę.
Gdzie ona jest?
O Boże, ona już jest przed domem, że co? Tak szybko? Tak szybko przed domem? Dziwne. Jestem mamo, mogę usiąść. O, mogę usiąść na aucie, please, ja nie chcę w środku.
Nie, no co ty? A jak spadniesz, to sobie wszystko połamiesz. Wsiadaj normalnie jak ludzki człowiek.
Jestem ludzkim człowiekiem.
Właśnie widać. Najpierw samochód, teraz chcesz usiąść na samochodzie.
No ale przecież ja nie kierowałam tym samochodem.
No co? Tak, okej, mogłeś niektórych rzeczy nie wiedzieć, bo ty oczywiście jak zwykle na lekcji nic nie słuchasz. Ostatnio słyszałam na lekcji, na historii, że nic nie słuchałaś i dostałaś jedynkę już do sklepu.
A skąd niby pani od historii ma wiedzieć, że nie słuchałam, co? O Boże.
Bo na przykład widziała, że rozmawiałaś z koleżanką. Jak chcesz, to sobie coś wybierz.
A kupisz mi to, czy mam sama sobie wybrać?
Chcesz jakiegoś ka-
Czy mam sobie sama kupić?
Kupię ci, ale proszę, nie rób tak już, okej?
Dobra, dobra, dobra. Masz. Masz. To weź.
Okej. Um, chcesz te batoniki jakieś, nie wiem, do szkoły jutro?
Mm, no dobra, niech będą. I ten jeszcze.
No, okej, to ci wezmę.
A weźmiesz mi kolę, proszę.
Um, dobra, ale wezmę też <clears throat> do domu mleko.
Dobra. Czemu mnie bierzesz do wózka? Masz.
Jeszcze jabłka do szkoły ci wezmę. I banana.
A wzięłaś czerwone jabłko czy zielone do szkoły? Czerwone i zielone, okej, pasuje mi.
Tutaj. <clears throat> Proszę.
No i coś jeszcze? Czym zapłacę?
E, słucham?
Czym zapłacę? Może mi dasz kartę, co?
Masz.
Dziękuję bardzo.
Będę czekała w samochodzie.
Hmm, dobra.
Mam nadzieję, że jeszcze nic nie kupisz sobie.
No dobra. E, proszę rzeczy. Niech pani bierze, skasuje.
Dobrze, już tutaj kasuję. Zak- zapakować w torbę?
Poprosiłabym.
Dobrze.
Hmm, mogę za...
Kartą, gotówką.
E, kartą proszę.
Dobrze, i proszę, tu masz worek.
Dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia.
Mm, jestem.
No, okej.
Możemy jechać.
<clears throat>
Mama.
Otworzysz mi?
Mama, a mam pytanie. A ile jeszcze będę miała ten szlaban? No bo już on trochę już trwa.
Ja?
Ile będzie trwał jeszcze ten szlaban?
Nie wiem, pomyślę.
No dobrze. E, masz ten worek, masz ten worek! Zatrzymaj się! Masz ten worek.
Dziękuję. I... <clears throat> A rozwieszysz, roz, znaczy dasz brudne ubrania do ten, do prania?
Dobrze. Nie wiem, czy wiesz, ale tu jest kuchnia, co nie? Nie musisz iść za mną. Już daję. A, a do której mam łazienki dać pranie? Bo jest ta na górze i ta na samej... i tutaj.
Nie, tak, z kuchnią.
Tutaj przy kuchni? No dobra.
Okej.
No dobra, to ja już biorę te ubrania, o Boże. Strasznie mi się nie chce, muszę wziąć jakąś torbę, tyle ich mam.
A w ogóle to... Byś chciała się na, nie wiem, zajęcia zapisać czy coś?
Jakie zajęcia?
No nie wiem, do szkoły, na przykład na jakieś konie, nie wiem, gimnastyka, koszykówka, nie wiem.
Oj, powiem ci, że nie dziękuję, wystarczająco mam lekcji, a ja teraz idę po ubrania, mamo.
Ja ci dam, bo ja wzięłam ten, e, czekaj, pójdę tam.
Kiedy wzięłaś? Dobra, idę jej zanieść te ubrania do łazienki. Bo...
Czy są mokre?
O Boże.
E, ja ten, ja ci tu dam do łazienki i ja e, rozwiesisz tutaj e, ten.
A, ej, czekaj jeszcze raz, do której mam je dać w ogóle łazienki, bo ja już zapomniałam.
Na górę w twoim pokoju masz dać mokre ubrania, rozwiesić je.
Mhm. A gdzie miałam dać brudne?
E, brudne to mi daj tam na pralkę na dole.
Na samej dole? Czy...
Znaczy, czekaj, tu...
Ja sprawdzę na samym dole, bo ja już zapomniałam, gdzie my pralkę mamy.
Wiesz co, daj mi obok prysznicem szlaban.
Czekaj, gdzie my mamy pralkę, człowieku? Mamy chyba tutaj tylko, ale my nie mamy pralki, noż... No trudno, dam ci je tutaj.
Dobra, to daj koło, e, koło pralki.
Nigdzie indziej ci ich nie mogę dać. Dam ci tu, a ja idę sobie w swoim pokoju dać na miejsce ubrania, bo... Masakra jakaś.
Maja, y, jutro robimy tako, e, że ten. Bierzemy twoje ubrania, sprawdzamy, które nie nosisz albo które nosisz i zbierasz na przykład, patrz. Ja ci to wytłumaczę w pokoju. Na przykład um, tu na poduszkach te ubrania, które nie nosisz, a tutaj na przykład, które będziesz nosiła.
No dobra, ale najpierw tamte mokre d- odwieszę, dobra?
No dobra.
No to idź.
Ja ci tam dałam um, ten tutaj.
No wiem, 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 mówiłaś, mówiłaś. Gdzie one są?
Um, dobra. Um, nie wiem, co byś chciała porobić?
O, są, dobra.
No nie wiem, coś byś chciała porobić, bo ty ciągle z tymi koleżankami grasz, spotykasz się. Nie wiem, może byśmy w coś razem pobawiły się, czy coś.
Chwila, chwila, chwila. Ile jeszcze będzie trwał ten mój szlaban?
I jaki szlaban?
No jak to jakiś szlaban?
Bo jak, bo jak nie? A, no to naprawdę. Co? Ty jeszcze śpisz? Miałaś być tu... Znaczy, miałaś być na dole za jakieś, nie wiem, dziesięć minut, a ty dalej nie jesteś ubrana. No co ty?
A, ale mam, ma...
Bez żadnego ale. Już do szkoły, a jak nie, to naprawdę kolejny szlaban.
No dobrze, idź, ja się ubiorę już.
Szybciej. Bo zaraz się spóźnimy, już jest dziewiąta, masz na dziesiątą, a jest tylko dziewiąta czterdzieści.
Dobrze, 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 już się, dobrze, już się ubieram. Możesz iść. O, w końcu poszła, ale jak to? Przecież miałam... Idę się ubrać i spytam się mam, co z tym szlabanem. Bo dziwne, bo to był sen. A jeśli chcecie więcej takich, jeśli chcecie w sumie ogólnie część drugą, to zostawcie pięć łapek w górę. To naprawdę wystarczy. Jeszcze chciałam bardzo podziękować mojej koleżance, która mi tutaj pomogła nagrać ten odcinek.
I bardzo lubię występować na odcinkach i cieszę się, że jestem na YouTubie, przynajmniej mój głos, a na przykład może kiedyś jeszcze pokażę twarz, ale ja też oczywiście dam łapkę, bo bym chciała no znowu to nagrać.
Pa, pa!
Bo bardzo, to, bo bardzo fajnie się nagrywa z Oliwią, więc
Czekamy na część drugą.
tak.
Pa, pa!